Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus i w dzisiejszym odcinku na moim serwerze na modach zbudujemy prezent dla gracza Snake, ponieważ chcę mu się odwdzięczyć za właśnie budowlę, za to, że mi dał prezent, właśnie diaksy mi dał jakiś czas temu na początku i uznałem, że się mu odwdzięczę. Wybudujemy mu Shreka, tak, <laughs> wybudujemy mu Shreka. Takiego miniaturowego. Znalazłem projekt na internecie przed chwilą. Chcę się mu właśnie odwdzięczyć za to, że tam mi obdarował mnie takimi prezentami. Pójdziemy sobie kupić u villagerów. Tak, zielony konkret, ten ciemny stack. I jeszcze u tego chyba brązowy. Czarnego też. No jasne, to się nam przyda na budowle inne. Czarny. I jeszcze biały jest. Nie, białego nie ma. Ale biały nam nie będzie potrzebny. Coś takiego. Chyba wszystko. Najwyżej się tu cofnę. Dobra, przenieśmy się do bazy z powrotem. Okej, no właśnie ten... Nie, zniszczyłem sobie to uprawę. Kurczę, nienawidzę tego. Nienawidzę tego, że naprawiać później. Ale dobra, trudno. Trudno się mówi. Spróbujemy właśnie mu tu gdzieś zbudować takiego Shreka. Jeszcze potrzebuję trochę tych bloków piasku. A to później sobie wykopię w jakimś innym miejscu, nie będę mu tu niszczył. Może udajmy się, gdzie by mu to zrobić. Tutaj na przykład, o. Tutaj ma takie pole. Najwyżej sobie go przesunę, najwyżej mu go przesunę. I tak, czekajcie, tylko sobie go obczaję jeszcze. Dobra, okej. Już wiem, jak go wybudować. Czekajcie jeszcze. <laughs> Dobra. Robimy tak 3, 3. Tu będzie ciemniejsze. Tu zrobimy literkę T. Coś takiego. Ręce nie wiem jakie, czekajcie, on miał jeszcze kamizelkę jakąś. Okej, też z tego ciemnego on miał kamizelkę. W ten sposób mu to zróbmy. Potrzebuję trochę piasku, także wykopmy. Dobra. I chyba do rąk, oj, prawie mu to podeptałem. Chyba do rąk mu dam też właśnie skrzynkę, w której będą jakieś diaksy, żeby po prostu się odwdzięczyć. Dobra, bo sobie ich nakopałem właśnie na wczorajszym odcinku. Przydałoby się jakieś jaśniejszy brąz jakby na buty. Nie wiem, może zużyjemy właśnie tutaj logi. Zobaczymy.
A możemy na przykład coś z konkretu zrobić? Nie, a na przykład jakbym zrobił takie, to... No nawet spoko, ok. I teraz ręce. Ok, obczaiłem sobie, jeszcze nam braknie chyba tego. Chyba nam braknie jeszcze tego sandstone'a. Ale dobra, zaraz sobie jeszcze obczajmy. Nie wiem, czy on nie był grubszy, ale czekajcie. Dobra, już wiem. Tutaj powinniśmy jeszcze mieć czerwony. Czerwony jakiś bloczek. Czekajcie. Może tu jakoś go zdobędziemy. Da się z tą różę... O, da się przerobić. W ogóle obczaiłem, że można robić... Bo tu mam dwa przyciski jako oczy. White button. To się robi z bloku białego. A biały blok robi się z barwników w ogóle, że można robić z 9 barwników jeden blok danego koloru. I to jest takie dosyć dziwne. No aczkolwiek okej, niech tak będzie. Zróbmy właśnie ten czerwony blok, bo potrzebujemy na usta. Właśnie, jakbyśmy zrobili brązowy. Jest tu jakiś kolor. Kurczę, w sumie. Zamiast tych butów. Dobra. W sumie ogarnę sobie, bo chcę, żeby on fajnie wyglądał, także dorobimy mu tą głowę mu dorobimy. O Jezus Maria, jak ja to <laughs> poniszczyłem. Dorobimy mu tą głowę i się cofnę. Dobra, tak. Wiecie, całkiem śmiesznie ten blok wygląda. Tak. Ten deseń, coś. Tak, czekaj. Dobra, już wiem. Tutaj czarne. Czarne. Tu dajmy mu te przyciski białe. Pyk i pyk. I teraz chwilę. Dobra, wiem. Tak. Tu mu wypełnijmy. I tu ma takie uszy. Bez tych bloków. I zobaczymy zaraz, jak on będzie wyglądał. Mam nadzieję, że normalnie. Nie no, spoko wygląda nawet. Tylko coś mi tu nie pasuje. Chwila. Nie no, jest git, myślę. Coś mi... Aha, tutaj nie ma w ogóle policzka. <laughs> Okej, tu mama. Może bym zrobił, wiecie co? Zamiast tego... Czyli postawmy tu crafting. Zamiast tego... Jakiegoś slaba. O, i możemy stworzyć, dobra. Czekajcie, jakby to zrobić. O. Jezu, ile ja bloków zmarnowałem. Niestety te właśnie slaby się psują, a jakbyśmy... Nie no, jest git. Teraz jest chyba lepszy, mi się wydaje. No i dobra. Jaki będzie Shrek, tylko chyba jeszcze, wiecie co? Pogrubiłbym go, bo on jest na dwie kratki tu z tyłu.
Może głowę mu taką zrobimy. O, taką będzie miał głowę. No i mamy Shreka, no. Teraz jeszcze zrobię ten bloczek. Wrócę do domu i zrobię ten bloczek właśnie ciemnego brązu. Tak, przeteleportowałem się, bo mi się nie chciało, tak szczerze, <laughs> iść na piechotę. Ten kawałek. Czytam, że mi to level pochłonęło. Właśnie, tutaj kolega Snake ma enchanting, zdążyłem zauważyć. I chyba sobie zenchantujemy ten mieczyk, który mam. Tylko weźmy sobie przy okazji lapis. Barwniki tu sobie wrzućmy. A i weźmy sobie brąz, brąz, brąz. 18. Na dwa bloki potrzebne. Czekajcie, dzień. Ok, zniszczyłem mu te buty, co miał wcześniej i teraz dałem mu te... No ładnie wyglądają jak buty. Jeszcze bym mu tu jakiegoś chesta zrobił. I odwdzięczył się diaksami, ale to kurczę, jeszcze się muszę wrócić, zapomniałem o tym. Dobra, włammy się mu tu do domu, skorzystam sobie z enchantu oczywiście. Unbreaking 3, dobra, dajmy. Unbreaking 3 na mieczu, dobra, spoko. Dłużej będzie wytrzymywał, spoko. Enchanter mamy. Także dziękuję za użyczenie. Rośliny, szama, barwniki, inne, rudy, kamień, drzewo, różne bloki. Patrzcie się, ma surowców. Ho, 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 ho. Dobra, spadam stąd, nie będę mu tutaj nic kraść. Ej, jak tu? Aha, tędy, dobra. <laughs> Ej, słyszałem jakiegoś pillagera? Czy villagera? Nie wiem. To za jego domem? Nie wiem, nie wiem, nie chcę sprawdzać. Dobra, przeteleportujmy się jeszcze do domu i zróbmy mu tu taki mały prezencik. Przejdźmy się do domku tędy, hopa, znaczy do domku, do magazynu. Tutaj lapis. Barwniki. Dobra, do barwników sobie wrzucę te terakotę tutaj, bo ja jej nie potrzebuję. Tutaj do piasku to. Tu zrobiłem mu zaraz skrzynkę ładną. Pomidorki sobie wszamam. Zrobię mu tu skrzyneczkę ładną. Właśnie. Wiecie, co mnie jeszcze nurtuje? Nurtuje mnie pewna sprawa, mianowicie roślinne. Nie, tu nie. Możemy sobie obczaić z Bone Meala coś ciekawego. O, tu jeszcze mam terakotę. Mianowicie skrzynki z mushroomów. Także obczajmy sobie to. Idę po mushroomy właśnie jakieś. Zrobimy im jakąś tutaj strefę i wezmę sobie jeszcze Silk Toucha. Daj mi tu Silk Toucha. I zobaczymy, czy mi się udaje jakby urosnąć, żeby były większe. Tylko nie pamiętam, gdzie ja je dałem. Tu chyba. Mushroomy, mushroomy, gdzie wy jesteście? What? Tu mam tego, ale ja tego nie chcę. Ja chcę tego czerwonego. Nie mam mushrooma w ogóle? Nie no, mam... Wiem, gdzie mam. Mam go niżej chyba.
Powinien być. Gdzieś go miałem, ej, serio. Bo poważnie mówię, gdzieś miałem grzybka takiego. Tu jest, no przecież. Dawać mi go. Żebym go gdzieś mógł posadzić. Chyba będę musiał jakąś komorę grzybową zbudować. Ciemną. Także wykopmy sobie takową. Myślę, że tu w tym miejscu, gdzie mam taką jamę. O, tu. Będę sobie tu wpływać i mnożyć grzybki. Dobra, zróbmy sobie tu 5 na 5. Ok, to wykopmy jeszcze. Żeby tu było ciemno, to najważniejsze. Zaraz to będziemy musieli zburzyć tu. Ok, możemy go podrosnąć jakoś? Chyba jeszcze jest za nisko. Dobra, to zróbmy to w takim razie w ten sposób, że wykopmy to. Ten dirt też tu wykopmy. I spróbujmy go gdzieś tu urosnąć teraz. Na przykład na tej glinie. To nadal nie można? Co, on wymaga tak dużo miejsca, czy co? On ma za mało miejsca? Czy go na powierzchni może go możemy urosnąć? Chwila, tu ma zniszczone. Aha, tu jeszcze ma jakieś bloczki. Ile ty wymagasz? Może to jeszcze zniszczyć? Nie, bo on mi to zje całe. Dobra, to spróbujmy go jeszcze na powierzchni zrobić. Bo chciałbym mu zrobić właśnie takiego specjalnego chesta. Czyli takiego właśnie z grzybków. Tylko kurczę, czy ja tego grzybka podrosnę? Dobra, spróbujmy tu na wodzie i na ziemi. Aha, nie mogę. Wiecie co, ja kiedyś robiłem taki trik, że robiłem tak. Robiłem coś takiego. Czekajcie, bo się bloki bagują. Ciekawe, czy to nadal działa. To jestem mega tego ciekaw. Nie pamiętam, czy to tak się robiło. Tak, i jeden tutaj był ten na środku wyżej. Tu chyba wsadzałem grzyba. Chyba wsadzałem grzyba. Potem niszczyłem wszystko dookoła. I go rozrastałem. Tak mi się wydaje, że tak to robiłem kiedyś. Zaraz tu zobaczymy. A, widzicie, trik działa. Dobra, mamy Silk Toucha. Sprawdźmy, czy to się da wykopywać Silk Touchem. Da się, pięknie. Dobra, tylko że tak, ja potrzebuję... Dobra. To już wykopmy, żeby było 16, żeby było na dwie skrzynki. A resztę wykopmy... A ręką po prostu, żeby był grzyb. Żeby się zwrócił. O, jest, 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 jest. Dobra, czyli komora spawnująca grzyby działa. To nadal działa ten trik. Pięknie. Piękna sprawa, że to działa.
Bo grzybka tak z samego z siebie tu chyba stawiać nie mogę. No właśnie. Także jeśli chcecie sobie zasiać grzyby, to tutaj pokazałem wam trika. Dobra, wróćmy tam po diamenty. Żebyśmy mieli prezent dla niego. Ja sobie te skrzynki chyba podmienię na te grzybowe właśnie. Ale zaraz to obczajmy, czy w ogóle się da craftować na pewno. Na pewno się da, musi się dać. No pięknie i piękna sprawa. Piękna sprawa. No i weźmy jeszcze diamenty. 8, o akurat będzie do pary. I dajmy mu może trochę tych tajemniczych bloków na przykład. O, i będzie dobrze. Będzie dobrze. Przejdźmy sobie przez dach. Ja tak lubię tu skakać. <laughs> Przejdźmy sobie. Ładnie ten Shrek. Trochę też taki Baby Yoda z niego jest. Tak trochę mi przypomina Yodę właśnie. Miniaturowy Shrek będzie trzymał sobie. W sumie nawet kuferek z grzybów mu pasuje, nie? Także też mu tutaj ładnie to ułóżmy. Takie okulary ładne z diaksów, proszę bardzo. Prezencik, a w drugiej będzie trzymał pochodnie w ręce. No i pięknie, mamy prezencik dla niego. Także tak to wygląda. Jeszcze sobie Game Mode Spectator włączę na koniec odcinka. I pięknie. Właśnie tu dał mi ostatnio Filipo te drzewka i sobie je rozrosłem tutaj. Całkiem spoko wyglądają. Nie wiem właśnie z czego są. Z kwarku też. Bardzo ładne i bardzo dużo mi tych liści dał i tego wszystkiego. W ogóle strasznie podobny dom wybudował Snake i mi się myli czasami, że to tam mam domek, a nie tu. <laughs> Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Hej!